Heja wszystkim, z tej strony Zizi.
Finor?
Dzisiaj wam pokażemy Team Fortressa 2 w naszym wydaniu.
Tak jest, dokładnie.
To jest mapa, jak ona? Egipt, tak? Egipt.
Tak.
Dobrze. Jedziemy z szmatami.
Nie ma bicia, kurwa. Zobaczymy, jak się sprawdzi ta broń.
No, zobaczymy. Moja armio napierdalać. Tu... No gdzie oni są? A tu frajery są. Pomóżcie. No już szmaty. Już szmaty chciały mnie zabić.
Tam snajper, uważaj. O ja przejęli punkt.
Wiem.
Uważaj.
Ja wiem, że jest snajper, ale...
Ten. Szpieg. Ale cienka jest ta broń. Mi się wydaje.
Czekaj, kurde, tu jest szpieg. Spalić mu.
No i nie, już nie żyje, już nie żyje.
No dobra, to się zrespi szybko. O, to szmata. Ach, skąd on był? Gdzie on był? <laughs> No ładnie.
O, ale HS-a wyrwałem.
On ma jakąś dobrą tą podpalaczkę.
Mhm.
Kurde.
Podpalaczkę.
Chodź na respa, pokażę ci tą moją, ale jest dobra, jak masz krytyki. Zobacz ta, nie?
No.
O. Tylko że nie ma tej...
To jest flogistynator?
O, już ci mówię, chwila. Pyro. Tak, dokładnie.
No bo gości mnie przed chwilą z tego ubił.
Ogólnie się z tego po 3 DMG zadaje. Ty masz krytyki, to więcej. O! Myślałem. Uwaga, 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 śpiech.
Tam jest gruby, Jezus.
Ej, żeby nam... Aha. Żeby nam punkty.
Dobra, trzeba go tego pojechać.
Bardzo ładnie.
Elegancko. Kurde, idę tu. O fuck! Snajper! Szmato! Pal się, pal się, szmato. Uuuu. Działko mnie zabiło.
Tak.
Łucznik. A, nie.
Wezmę sobie żołnierza.
Kurde. Weź sobie, na razie będę grał pyrosem. Może za chwilę sobie zmienię. Już nie ogarniam.
Oj, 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 ammo, ammo, nie ma ammo.
Czekaj, ugaszę ich, właśnie, ugaszę ich. Właśnie, zapomniałem, że mogę gasić.
No, w tym flugin... Kurczę, jak to się nazywa dokładnie?
Ja tu prawie nic nie mam.
Flogistynatorze nie ma właśnie tego sprężonego przycisku.
Uważaj, jak idzie.
Kurde, już spa idzie. Czekaj, palimy szmatę, palimy.
Zabiłem go, zabiłem go już, zabiłem.
Dobrze. O, fuck. Zabiło mnie coś.
Heavy i inżynier, i łucznik. Kurde.
Ktoś mnie zabił, dupa.
No widzę, nie...
O kurde.
Staty mamy raczej takie podobne. Jesteśmy koło siebie.
Dokładnie. Ja mam najmniej.
Tam. Zaraz ci się coś uda pewnie zabić. O fuck, on ma nieśmiertelność teraz.
Bym wziął medyka.
Uber Czerno. Medyka, zabij medyka, jak najszybciej medyka zabijaj.
Już zabiłem. Czy to ja albo nie ja, nieważne, zabity jest.
Domyślam, że to
Fuck, nie wiem, o co chodzi.
X-Spy jest.
Czekaj, bo tu idą jakieś szmaty. O jak, dostałem ładnie w dupę. Prawie bez życia już. Ha! Jest! Pal się, szmato.
O, krytyk mi wszedł.
W imię Roja! Hehehe. Tak go podpaliłem, szmatę.
Tutaj pod nami są. Oh my god.
We mnie działo strzela. O, mnie zabiło.
Kurde, nie ta broń. Dobra, ja jeszcze ostatnią rundę gram teraz z tym. Ostatnią rundę gram Pyro.
Ja gram.
Znaczy ostatni raz gram tym Pyro. A ja sobie pogram jakąś inną klasą. O fuck, jeszcze mnie tak zaskoczył. O nie! Medyk. Czekaj, powiem mu. O, w dupę węża. No snajper. Dobra, zmieniamy klasę. Czym by czym? Snajper, snajper może by się udało.
Kurde, nie przyszedł.
O tak.
Tak, jest, dominuje, dobra.
A się pobawimy.
Dominuje od wety.
Oj, chciał mnie mi plecy zrobić. Spy.
Gdzie grasz snajperem?
O, w dupę węża.
O, tak, że mnie nawet nie zauważył.
Ty, tu jest kurde szpieg snajper. Nie, kurde, wyprzedziliście mnie.
Hehe.
No ja. Nie, tak to synek nie będzie.
Musi być.
Kurde, gubię działko.
Ja nagrywam, muszę być najlepszy.
No, właśnie.
A, dominacja.
Kurde. Nie mogę nic celować. To jest nasz? Czy to jest nie nasz? Tu przecież jeden tego. Snajper szpieg, więc teraz wolę uważać. Chodź tu, chodź tu, szmato. A.
Gruby.
Fuck! Jo! Kurde, snajper nie powinien mieć takiej odsłoniętej kampy jednak. No,
Czy nic się nie
Chyba teraz zmienię.
dupy dałem.
Tum, tum, tum. Taram, tam, tam, tam. Ja nic dzisiaj nie ogarniam. O, chyba z noża walnę. O, to szmata, jednak od przodu jest. <gasps> Jaki dziwk.
<laughs> No i ja mu zostawiłem tak mało HP i nie zabiło.
Ja nie ogarniam.
Ej, gdzie on jest?
Nic, nic, zero.
No, kurde. Nie. Heavy, heavy, heavy.
No fuck, uciekli mi.
Bandyta z buszu.
No to dziwka rzuca mi tu granatami jakimiś.
<laughs> No kurczę, Radlo 0 HP.
Tarcza szmato. Fuck, rzuca we mnie. Demoman. O, jest tu nasz gruby. Haha. Haha. Jeszcze raz, kurde. Musiał ktoś ściągnąć, już wiedziałem. O. Fuck, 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 fuck. W dupę przycięło mi coś. Help. Kurde, nie wiem, która mapa. Byle co.
O kurczę. Ledwo żyje.
Już wolę bez celownika, nie wiem dlaczego.
No ogólnie leci w to samo miejsce.
No jak nie mogę wycelować w ogóle? Teraz chyba się udało. <laughs> Dobra, druga, niech będzie.
O kurde.
Nie, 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 zmieniamy to. Zmieniamy, nie wiem, co my się pobawimy teraz. Już zaraz kończymy nagranie ogólnie. Tak. To... No to grube. To jest zarąbiste. Będę szedł godzinę. Ale co to? Ten sekund. O, dupa. Czyli kończymy to razem z ostatnim dongiem.
I to. Ha.
Haha! A malrusz szmato. No gdzie są?
Rybą zabiję.
Heh.
Kurczę, nie ma.
No nie uciekaj. O.
Byłem lepszy.
Dobra, my się chyba już żegnamy.
Okej. Dobra, cześć wszystkim.
Na razie.
Widzimy się w następnym odcinku.